Ja sam svjetlo svijeta, govori Gospod.
Ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Navještaj Svetog Evanđelja po
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: vi ste sol zemlje, ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić?
Nije više ni za što nego da se baci van i da ljudi po njoj gaze.
Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi.
Vi ste svjetlo svijeta.
Wy jesteście światłem świata.
Ne može se sakriti grad što leži na gori.
Nie może się ukryć miasto położone na górze.
Niti se užiže svjetiljka da se stavi pod posudinu, nego na svijećnjak da svijetli svima u Tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima.
Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Riječ
Oto słowo Pańskie.
u Isusu Kristu, ljubljena braćo,
W Jezusie Chrystusie, umiłowani bracia i siostry.
djevojka je bila slijepa i mislila je da nikada neće jednoj pogledati.
Dziewczyna była niewidoma i myślała, że nigdy już nie przejrzy.
Ipak jednog dana otvorila je svoje oči i vidjela radost oko sebe i ovaj svijet koji prije nije mogla nikako ni zamisliti.
Jednak pewnego dnia otworzyła oczy i zobaczyła radość wokół siebie i ten świat, którego wcześniej nie mogła sobie nawet wyobrazić.
Presadili su oči pokojnog Don Carla Gnocchija, koji se preselio u vječnost tisuću devetsto pedeset četvrte. A u oporuci je svoje oči ostavio onima kojima će biti.
Który odszedł do wieczności, a w testamencie pozostawił swoje oczy dla tym, którzy, którym będą potrzebne.
Nakon uspješnog presađivanja, djevojka je sva sretna kriknula: nisam mogla zamisliti da tako lijepo izgleda Božja priroda i ljudi oko mene.
Po udanej transplantacji oczu dziewczyna zawołała: nie mogłam sobie nawet wyobrazić, że tak pięknie wygląda przyroda Boża i ludzie wokół mnie.
Sada ju je gledala Don Carlovim očima.
Teraz patrzyła oczyma księdza Karla.
Ova djevojka je iskusila što to znači imati vid i razlikovati svjetlo od tame onima na
Ta dziewczyna doświadczyła, co oznacza mieć wzrok i odróżniać ciemność od światła.
Braćo i sestre,
jaką my mamy możliwość. Bracia i siostry, Ewangelia, którą właśnie słyszeliśmy, jest bardzo krótka, ale mówi nam wiele i bardzo wiele od nas wymaga.
Gospodin kaže
Pan mówi, że zostaliśmy wezwani, aby być Jego świadkami, by głosić radosną nowinę Ewangelii, o tym, jak Bóg miłuje wszystkich ludzi i pragnie uczynić ich szczęśliwymi. Powiedzielibyśmy, że chce nas zbawić. To należałoby czynić słowami i samym swoim życiem. Głoszenie słowami powierzone jest powołanym ludziom, ale dawać świadectwo życia mogą i muszą, bez wyjątku wszyscy.
povjerava se pozvanim
Wszyscy zostaliśmy do tego wezwani. W ten sposób stajemy się solą i światłem tego świata. Jezus mówi, wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Nie mówi, powinniście być albo byłoby dobrze, lecz to jest rzeczywistość i tak jest. Wy jesteście wybrani, aby być moimi uczniami przed oczyma tego świata, tak jak ci, którzy służą braciom ludziom. Każdy świadomy katolik został wezwany, by stać się dla tego świata tym, czym jest sól dla pokarmów. I dobrze wiemy, że zostaliśmy wezwani, by nadawać sens życiu i zużywać się w miłości do ludzi. Zostaliśmy wezwani, by dawać świadectwo lepszego i bardziej doskonałego życia, a to znaczy być solą. Wy jesteście solą ziemi. Sól jest przyprawą, nadaje smak i chroni przed zepsuciem. I to samo zadanie Jezus daje uczniom. Mamy obowiązek, aby strzec świat przed zepsuciem, niedowiarstwem, grzechem i
dobro
przyprawić go dobrocią, delikatnością, wartościami, samym Bogiem. To obowiązek każdego, kto został ochrzczony. Nasi dziadkowie i babcie byli dla nas w tym wzorem i musimy być im wdzięczni. Zostaliśmy wezwani, by być solą, przyprawą dla tego świata. Dziś, jutro, każdego dnia. Zawsze wstawiajmy się za tym, co szlachetne i uczciwe, sprawiedliwe, prawdziwe, dobre i święte. To znaczy być prawdziwym uczniem Jezusa. Wtedy jesteś światłem i solą. Poważnie zastanówmy się dziś wieczorem, czy tym jesteśmy. Czy sól być może straciła smak?
Być może, czy nasze życie jest rzeczywiście chrześcijańskie, katolickie? Jeżeli sól straci swój smak, czymże ją posolić, mówi Jezus. Nauka, historia dają świadectwo, że niewdzięczni chrześcijanie najtrudniej się nawracają. Dla nich niemal nie ma leku, bo oni nie widzą potrzeby nawrócenia. Rzeczywiście, kto gardzi łaską, odrzuca wyciągniętą rękę Bożą. Kto przeciwstawia się Bogu, jest winien za własną biedę i nieszczęście, by nie powiedzieć upadek. Kto nie chodzi na mszę świętą w niedzielę, kto się nie modli, kto nie czyni dobrych uczynków, nie może nazywać się wierzącym katolikiem. On jest nim tylko z nazwy. On nie jest szczęśliwym człowiekiem. Szczęśliwy może stać się jedynie ten, kto jest sumienny w swoim miejscu, tam gdzie Bóg go postawił. Jeżeli realizuje siebie zgodnie z zamysłem Bożym, wolą Bożą. Wolą Bożą jest to, abyśmy byli tu dziś wieczorem, abyśmy tego słuchali. Wolą Bożą jest przyjęcie Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela i Odkupiciela. Wola Boża to powiedzieć: Boże, otwieram Ci swoje serce, zawierzam Ci się w pełni, uczyń ze mnie, co chcesz, ze mną co chcesz, a Bóg uczyni to, co dla nas najlepsze. My, katolicy, wierzący, jakoś zbytnio się zrelaksowaliśmy, zostaliśmy obojętni wobec siebie, swoich wad, nie obchodzi nas, jacy czasami jesteśmy. Tak jakby zasadą naszego życia było jak najmniej ofiary, jak najwięcej łagodności, lenistwa, jak najmniej Chrystusa i krzyża, a jak najwięcej przyjemności, to być może tej światowej, grzesznej. To niebezpieczna ścieżka. W Ewangelii,
I odobrenja.
historii nie ma potwierdzenia i zgody na to. Zawsze to była miękka ścieżka, albo jak mówi Jezus, szeroka droga, która wiedzie do śmierci, do zguby. Jeżeli nie będziemy katolikami, chrześcijanami, jeżeli nie staramy się być ludźmi Ewangelii, wówczas jesteśmy tą solą, która straciła smak. Wy jesteście światłem świata. Jeszcze jedno porównanie, jeszcze jeden obraz. Światło umożliwia nam, abyśmy odnaleźli swoją drogę, nie błądzili i nie zbłądzili. Świetlista radość to prawdziwe życie. Katolik poprzez wiarę, życie, całe istnienie musi być dla innych światłem, drogowskazem do prawdy Bożej. Aby tych, którzy zbłądzili, przywracać na drogę Bożą, pomagać im, by wrócili. Jeżeli On jest światłem, Jeżeli nie jesteśmy światłem, to być może jesteśmy ciemnością, zgubą dla siebie i innych. I stale musimy to weryfikować. Tak jak zwierciadło odbija słońce, jego światło i ciepło, tak i katolik wierzący powinien odzwierciedlać Chrystusa. Nie może być jakąś żarówką, która miga, a później gaśnie, lecz latarnia, która szeroko oświeca całą przestrzeń.
Neka tako zasja
Jezus mówi, niech wasze światło tak świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca w niebie. Nigdy nie wolno nam o tym zapomnieć. Weźmi, weźmy do serca te słowa. Najgłośniej, najgorliwiej przemawia światło, życie, uczynki miłości. Do tego zostaliśmy wezwani. Kto żyje z Bogiem w sercu, ten jest chodzącą homilią i gdy milczy, mówi. Jest światłem, który każdy widzi i nic go nie gasi. Słowa lecą, a
Poplavu lijepi, dobri, jalovi
przykłady przyciągają.
skoro svaki dan. Ali
Wielu słów słuchamy niemal codziennie, ale dobre uczynki miłości często staramy się ich nie widzieć, tak jakby ich nie było. Uczynki miłości zobaczą nawet niewidomi i usłyszą o nich głusi. Jeżeli możesz być gwiazdą na niebie, bądź nią. Jeśli nie możesz być gwiazdą, bądź ogniem w górach, lampką w domu. Ktoś powiedział, nie każdy może być wielkim świętym, gwiazdą na niebie. Nie każdy może być bardzo znanym katolikiem, ogniem w górach, ale każdy może być świadomym, wzorowym katolikiem w swoim domu, w swoim miejscu. I to jest ta lampka w domu. Żyjcie niczym dzieci światła. Owoc światła składa się z wszelkiego rodzaju dobroci, sprawiedliwości, a i prawdy. Ostrzega nas święty Paweł.
Ime, nego biti istinski katolik.
Nie nieść tego imienia, lecz być prawdziwym katolikiem wierzącym. To przesłanie dzisiejszej Ewangelii. Katolik wierny nie może być przyciemnionym słońcem, zgaszoną lampką, czy też solą, która straciła swój smak. Jeśli nim jest, nie jest prawdziwym katolikiem. Czy rzeczywiście jesteśmy solą tej ziemi? Czy dajemy ludziom to, co daje sól, smak?
to, że pokarm się nie zepsuje. Czy dajemy światu światło? Czy jesteśmy światłem świata? Czy dajemy możliwość innym, aby widzieli blask, piękno prawdziwego życia? Co więcej, prawdę, świadectwo i pomoc. Każdy z nas powinien zastanowić się na tym, każdy z osobna, i my jako wspólnota uczniów Chrystusa powinniśmy zapytać, na ile my wszyscy jesteśmy solą i światłem, zwłaszcza tu, w tym miejscu, gdzie Matka Boża od tak dawna się objawia, w tej parafii, która w szczególny sposób została wybrana. Jak i na ile działamy w tym sensie, na ile wpływamy na tych, którzy tu przybywają, aby zmienili swoje życie. Czy widzą to w nas? Czy zachęcamy innych do lepszego i bardziej błogosławionego życia? To jest obowiązek katolika wiernego, dzień i noc. Czy zachęcamy innych, aby zastanowili się nad swoim życiem? Bezbożny Nietzsche powiedział kiedyś, katolicy musia, muszą żyć w bardziej chrześcijański sposób, jeżeli chcą, abym wierzył w ich Jezusa Chrystusa. Dobrym byłoby, gdybyśmy wszyscy zapytali siebie w tym sensie.
Nama
Wielu uważa, że te słowa z Ewangelii są powiedziane do naszych kapłanów, do nas kapłanów, sióstr zakonnych i tych, którzy z bliska naśladują Chrystusa. Te słowa skierowane są do wszystkich, którzy je słyszą i powinni nimi żyć. Kiedyś kapłan odwiedził mechanika i tu słyszał wielkie przekleństwo od niego w chwili, gdy nagle pękła jakaś oś, którą starał się wyprostować. I ksiądz zwrócił mu uwagę: przyjacielu, czemu winien jest ci Bóg, że tak go obrażasz nawet w mojej obecności? A on odpowiedział: wy, księża, nie możecie przeklinać, ale my możecie, bo dla nas jest to czasami wściekłą potrzebą. Jaka wściekła potrzeba, niech Bóg go błogosławi. Prawo Boże jest dla nas wszystkich. Bóg wymaga, abyśmy byli światłem i solą dla wszystkich. Ten, kto decyduje się na to, by obrażać Boga, nie jest ani solą, ani światłem. My wiemy, że poprzez ciężkie przekleństwo naciągamy na siebie karę i przekleństwo, nie tylko dla siebie osobiście, lecz dla rodziny, narodu.
Wszyscy mamy obowiązek, by się oświecić i pokazać drugiemu prawdziwą drogę do życia.
Prosvijetliti se i drugome dati put, pokazati istinski put u život. Svjetlo svijetu smo mi svi skupa ako smo krotki, ponizni, milosrdni, mirotvorci, čista srca i ako znamo nepravdu strpljivo podnositi i drugima pomagati.
My wszyscy razem jesteśmy światłem dla świata, jeżeli jesteśmy cisi, pokorni, miłosierni, jeżeli niesiemy pokój, jeżeli mamy czyste serce i potrafimy cierpliwie znosić nieprawość i pomagać innym.
Evo, to znači biti sol, to znači biti svjetlo.
To znaczy być solą, to znaczy być światłem.
Ana Ranti Zagreba imala je trideset četiri godine kad je sedamdeset devete godine pala s balkona bez nogu.
Anna z Zagrzebia miała trzydzieści cztery lata, gdy w siedemdziesiątym dziewiątym spadła z balkonu.
Obje su noge joj bile na više mjesta prelomljene, a kralježnica je bila isto tako povrijeđena.
Obie nogi miała połamane w wielu miejscach i doznała również urazu kręgosłupa.
Trpjela je neopisive boli i svaki je pokret bio mukotrpan
Cierpiała wielki ból i każdy ruch był męczący.
i krvotok, krvni tlak nisu bili u redu.
Krwotok, ciśnienie nie były w porządku.
Bubrezi su također zadavali probleme.
Krwiobieg.
Oboljela od artritisa i teške anemije.
Rozchorowała się na artrytyzm i ciężką anemię.
Ona sama priča. Liječnik mi je rekao da medicina ne može meni pomoći, nego da se ja nekako uteknem Bogu po zagovoru nebeske majke.
Sama mówi, lekarz powiedział mi, że medycyna nie może mi pomóc. Lecz powinnam uciekać się do Boga przez wstawiennictwo Matki w niebie.
Nisam bila poučena u vjeru i trebalo mi je devet godina da poslušam savjet svoga dobrog katoličkog liječnika.
Nie byłam pouczona w wierze i potrzebowałam dziewięciu lat na to, aby posłuchać rady swego dobrego katolickiego lekarza.
Boga sam susrela tisuću devetsto devedeset četvrte godine ovdje u Međugorju svetom mjestu.
Boga spotkałam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym tu w Medjugorju, w tym świętym miejscu.
Molila sam se na brdu kazanja, zahvaljivala Bogu i klanjala klanjala se.
Modliłam się na górze objawień, dziękowałam Bogu i adorowałam Go.
Ispovedila sam se veliku svećeničanju i tijekom molitve doživjela sam nešto posve čudnovato.
Wyspowiadałam się. Była to wielka spowiedź. Podczas modlitwy doświadczyłam czegoś bardzo dziwnego.
Mojim tijelom napose nogama prostrujala je neka čudesna, meni nepoznata snaga, sila.
Poprzez moje ciało, zwłaszcza nogi, przeniknęła cudowna, nieznana mi siła.
Srce mi je tako snažno lupalo, pomislio sam da će se raspasti.
Serce tak mocno mi biło, że pomyślałam, iż pęknie.
Nakon nekoliko minuta moje tijelo bilo posve mirno.
Po kilku minutach moje ciało było całkowicie spokojne.
Osjećala sam duboki mir i veliku radost.
Odczuwałam głęboki pokój i wielką radość.
Nisam više osjećala nikakve boli i sav je teret moj nestao.
Nie czułam już żadnego bólu i zniknął cały mój ciężar.
Za mene je ovo duhovno ozdravljenje bilo važnije i jače nego ono fizičko.
Dla mnie to uzdrowienie duchowe było ważniejsze i mocniejsze niż to fizyczne.
Po zagovoru nebeske majke Marije, Ana je u Međugorju ovdje našla vjeru u Boga, duhovno i fizičko ozdravljenje.
Przez wstawiennictwo Matki w Niebie, Maryi, Anna w Medjugorju odnalazła wiarę w Boga i uzdrowienie duchowe i fizyczne, i wtedy mogła stać się solą i światłem dla tych, którym opowiadała o tym, co tu przeżyła.
Mogla je biti onda sol i svjetlo onima kojima je pripovijedala što ovdje Zato, braćo i sestre, i mi ako želimo doista biti posve Božji, onda molimo Gospodina da nam dadne snage da doista budemo svjetlo i sol.
Dlatego, bracia i siostry, my również, jeżeli pragniemy być całkowicie Boży, prośmy Pana, by dał nam siłę, byśmy rzeczywiście byli światłem i solą.
On je to spreman učiniti, od nas zavisi kako i na koji način.
On jest gotów to uczynić, od nas zależy, w jaki sposób to przyjmujemy. Amen.
Vjerujem.